Proszę pierwsza. Bardzo, bardzo serdecznie podziękować, że otworzyłem swój nowy kanał. Od razu takie dużo mam subskrypcji. I bardzo wam z całego serca dziękuję. I proszę dalej tak robić, żeby ja miał z czego żyć i z czego opłacać za mieszkanie. I do tego powiem, nie powiem, ale słyszałem, a mogę powiedzieć, słyszałem, nie wiem, czy to prawda, czy nie, bo to może być blef ze strony Pawła z Warszawy, że mnie chce kupić samochód na zgodę, bo to mnie mówił
Śmiechowate.
Radek ze Szrotu, z komisu tutaj na Popiełuszki. Ale ja Radka znam bardzo dobrze i może być blef, śmiech i tak dalej. I powiem tak. Z chęcią by ten samochód, co Wojtek kupił, zamienilibyśmy na inny, dlatego że tu trzeba dołożyć remontu,
Przepraszam bardzo, ja zapłaciłem 1500 zł i mam tobie może go oddać, tak?
że tu trzeba, że tu trzeba dołożyć remont, raz trzeba liczniki wymieniać, paliwowy i wodny, bo nieczynne są. Później robić ABS, ABS to klocki hamulcowe i tak dalej robić. A znachodzi się samochód sprawny na ten, nie powiem jaki, ale sprawny samochód na paliwo i na gaz. Albo będzie na paliwo, ale nie powiem jaka. Dwa samochody mam na oku. I bardzo, bardzo, jeżeli Pawle z Warszawy,
Ten to chociaż mały, a znów
jeżeli Pawle chcesz mnie na zgodę zafundować ten samochód, no to funduj.
duży samochód, całe te, a ty po mieście nie możesz jeździć.
Ja nie mam nic przeciwko i ludzie nie mają nic przeciwko temu, wiesz, dlatego że wiele lat jechałeś po mnie, wiele lat nie wiadomo co wyrabiałeś ze mną i tak dalej. Nawet powiem tobie, nie dałeś dla mnie, wiesz, pieniążków parę złotych na życie. Tylko powiem tobie, no, uratowałeś mnie życie. Ale ja ani ciebie, ani nikogo nie prosiłem, żebym nikt nie ratował życia.
Ale przepraszam bardzo, Pierwsza sytuacja była, ja do Pawła zadzwoniłem do Warszawy i powiedziałem, że jaki stan jest twój, a on powiedział, że o, za pół godziny ja wyjeżdżam z Warszawy.
I powiem tak, Wojtek Wojtek już się wtrąci, że broni ciebie, niech broni.
I za 2 godziny był.
Ja nie żałuję. Broń Wojtek Pawła z Warszawy, kogo chcesz, to twój interes i tak dalej. Ja nie będę w to się wtrącać. Masz prawo, masz prawo bronić, masz prawo
Nie zabierał na Mazury. Widziałem z chłopakami się z Mokotowa i zobaczyli mnie.
wyrabiać co chcesz nade mną, ale nieś te listy do Mopru, nieś gdzie chcesz te listy, ale ja tylko pojadę, jedną rzecz.
A co ty kurwa straszysz mnie, kurwa?
Ja nie straszę, tylko też zrobię.
non stop? To pozbyj się kurwa, wreszcie powiedz na kamerze, że kurwa ja tobie nie jestem tutaj potrzebny.
Zrobię, żeby ode mnie wszyscy wy odpierniczyliście się, oprócz Pawła i Łukasza, bo to są ludzie dobrzy, a reszta niech spierniczają.
Dupę kurwa ci uratowałem, a ty kurwa będziesz rządził wszystkim. O to, o! Brawo! Wreszcie usłyszałem prawdę twoją życiową.
Dlatego nie chcę znać ani Pawła z Warszawy, ani jego brata Piotrka, bo to dla mnie gnój śmierdzący podjechał pod bramę, robił zdjęcia z jakimś swoim gnojem śmierdzącym i więcej nic. Bez zębów, szczerbaty dziad. No tak, szczerbaty dziad.
A ty masz zęby.
Kurwa, jakby ktoś jemu, jakby miał 80 lat, albo 100. Do grobu chyba się ten twój brat Pawle z Warszawy szykuje się. Czy do czego? Albo może kurwa jakaś kochanica wyjebała? Szczotką albo szmatą ale też nie ma szmaty, przepraszam. Mop.